Dobry wieczór, bo za piętnaście dwudziesta druga. Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej dzisiaj po szlagierze e, dziewiątej serii pojedynków czwartej grupy trzeciej ligi, meczu K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć Wieczysta Kraków. jeden do zera zwycięstwo gości. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy zostali razem z nami do końca, biorą udział w konferencji, którzy pracowali podczas dzisiejszego spotkania. Witam serdecznie. No i oczywiście równie ciepło trenerów obu ekip, doskonale znanego byłego reprezentanta Polski Sławka Peszkę, szkoleniowca drużyny Wieczystej, i Rafała Wójcika, ekipa K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń, a potem jeśli będą pytania z sali, prosiłbym o odpowiedzi na te pytania. Sławek, bardzo proszę, twój komentarz do boiskowych wydarzeń.
E, <clears throat> dobry wieczór. Nic nie ukrywam, że jest ogromna radość we mnie wewnętrzna, bo celem tutaj było utrzymać zero z tyłu. Jak wiecie, mamy czternaście straconych bramek i przede wszystkim to chciałem poprawić, nie jakąś ultraofensywną grę, trochę drużynę zjednoczyć i stalić. A indywidualnie dla mnie bardzo emocjonalny mecz, bo z dnia na dzień zostałem tak trenerem tymczasowym, co prawda, i nie spodziewałem się, że taka rola mnie, mnie w ogóle będzie czekać. Natomiast wiem, że potrafię w zespole za, zaszczepić charakter, zaangażowanie i taką wolę walki. <clears throat> A to, co później będziemy może wzmacniać ofensywę i grać trochę lepiej, no to czas pokaże, czas pokaże. Natomiast chciałbym też powiedzieć na, to, na e, temat K S Z O Ostrowiec, że tu bardzo ciężki teren jest naprawdę. Ja tu grałem chyba dwadzieścia lat temu i zawsze było ciężko i pokazuje to, że ten mecz mimo naszej jakości i dobrych zawodników, no oni musieli też wybiegać ten mecz. Ja im mówiłem, że to jest trzecia liga i zaangażowaniem sercem trzeba dołożyć. No tyle.
Dziękuję serdecznie. Tyle szkoleniowiec Wieczystej. E, Rafał, twój komentarz do tego, co oglądaliśmy dzisiaj. Grubo ponad dziewięćdziesiąt minut na boisku przy Świętokrzyskim.
Dobry wieczór Państwu. Gratuluję trenerze z debiutu, gratuluję zwycięstwa.
Dzięki.
Z na mojej strony z jakby ocena tego meczu, no zwycięstwo cóż, niezasłużone, bo na pewno generalnie sytuacja, która miała miejsce z bramkarzem, czy czerwona kartka ewidentna w naszym tutaj Szynka, że tak powiem, faulowany poza polem karnym i to ja uważam, że to był generalnie przełom w meczu. Natomiast tak to był mecz absolutnie wyrównany, tu nie było widać po prostu jakichkolwiek różnic między, nie wiem, potencjałem organizacyjnym czy finansowym, obojętnie wiadomo, że dużo, dużo tych elementów zaangażowania, cech wolicjonalnych trzeba pokazać, ale trzeba na tle takiego przeciwnika jak Wieczysta też pokazać jakość i uważam, że moi zawodnicy pokazywali bardzo dobrą jakość. Szkoda też tej sytuacji tak naprawdę Dominika Pisarka już przy jeden zero, bo tutaj faktycznie bramkarz tam dokonał cudu i wydaje mi się, że moglibyśmy jeszcze pójść za ciosem. Trochę tych sytuacji też stworzyliśmy. Wszyscy widzieli, że nas bardzo dużo fizycznie kosztował ten mecz. Tak w ostatnim gdzieś tam dziękuję, dziękuję za ciepłe słowo, jeśli chodzi właśnie o, generalnie o klub, że zawsze się tu ciężko grało. Tak, i tu taki właśnie duch Ducha tej, tej hutniczej jedenastki chcemy cały czas utrzymywać, żeby tu było naprawdę zawsze gorąco, żeby właśnie takie zawody, zawody też emocjonalne jak dzisiaj, tylko żeby te emocje były na boisku, bo no, ja uważam, że sędzia dzisiaj wypatrzył po prostu wynik meczu, zrobił to z premedytacją, podjął decyzję o karnym, no to po prostu ja już jestem oczywiście po przeanalizowaniu tych sytuacji dokładnie na wideo, no po prostu no nie było żadnych takich, żadnej ręki, nie wiem, uderzenie piłki w ramię, to jest ręka, nie wiem, to ja chyba mam jakąś inną definicję po prostu e, zagrania ręką, e, jeszcze jakiegoś odmachu czy coś. Zawodnik dostał po prostu w bark, centralnie e, i to będzie widać. E, mam nadzieję, że na tych kamerach, e, tych, gdzie są zbliżenia, będzie jeszcze lepiej widać, no bo no po prostu no cóż, czujemy się bardzo rozczarowani nie tyle wynikiem, co nie tyle postawą właśnie, co wynikiem, a tutaj uważam, że zespół naprawdę stanął na wysokości zadania, zagrał bardzo dobre zawody, zagrał tak jak oczekiwałem, realizował naprawdę z żelazną konsekwencją to, co miało być. Energetyka meczu była bardzo dobra. Uważam, że jeszcze jak dojdzie do tego wszystkiego Ilia, który już był na ławce, uważam, że ten naprawdę ten zespół będzie stać właśnie na wygrywanie z każdym, bo dzisiaj też stać nas było na zwycięstwo. Nie udało się, wygrał debiutant. Jeszcze raz gratuluję. Dziękuję za wszystko.
Dziękuję serdecznie. Tyle szkoleniowcy. Bardzo proszę, obaj panowie do Państwa dyspozycji.
To ja może do trenera Peszki. Został pan awansowany jako trener tymczasowy Wieczystej. Czy wiąże pan sobie jakieś długofalowe plany z tą rolą, czy to jest takie badanie terenu na ławce trenerskiej na razie?
Zdecydowanie badanie terenu, bo e, klub nie ukrywał, że jestem tymczasowym, taki był komunikat i rozmawia i jest w trakcie rozmowy z różnymi trenerami, ale czas pokaże, co będzie, no bo ja nie wiem, jak nagle wygram trzy cztery mecze, czy nie dostanę dłuższej szansy. No, życie to pokazuje i weryfikuje szybko. Nigdy nie, powiedzi- nie powiedziałbym, że w ogóle będę tym trenerem tutaj w Wieczystej, bo z tymi chłopakami mam kontrakt no, koleżeński rzecz w większości, bo z nimi przebywałem w szatni i różne rzeczy robiłem poza szatnią. No ale to, co powiedziałem, ja nie wiem, co, co czas pokaże, nie wiem. No, teraz ciężko mi to określić.
No teraz do trenera KSZO może pytanie. Przed nami no, chyba jedno z najciekawszych spotkań w tej rundzie, czyli mecz pucharowy z Wartą Poznań. Jakie tutaj wnioski może po dzisiejszym meczu nawet chyba możemy mieć spokojne głowy, jeżeli chodzi o taki mecz po, po tym, co wygraliśmy.
No, myślę, że, myślę, że dobre przetarcie tak naprawdę ten, ten piątek, środa i tu są tacy naprawdę mm, bardzo atrakcyjni rywale, wieczór przy światłach faktycznie inaczej się gra, to widać było po prostu nawet włącznie z rozgrzewką, że ten zespół zupełnie inaczej wygląda. Ja mam tylko nadzieję, że do środy, bo to energetyka tego meczu była bardzo wysoka i że po prostu wyliżemy rany, a od poniedziałku się będziemy przygotowywać, będziemy mieli na to dwa dni, żeby się przygotować do meczu z Wartą i po takim meczu jestem dobrej myśli, to znaczy ogólnie widać było Już od pewnego czasu te zwycięstwa też nie są przypadkowe, bo jak wcześniej faktycznie przegrywaliśmy, a, a teoretycznie teraz nie gramy dużo lepiej, a wygrywamy jednak te mecze. Dzisiaj też nie zasłużyliśmy na tą porażkę i też to traktuję w kategoriach, no ale cóż, statystycznie jest, jest, jest bez punktów. Ale jednak nie popełniamy takich drastycznych, powielających się błędów, jak wcześniej było, bo wcześniej popełnialiśmy błąd i to był efekt domina w następstwie. Na tera, na tera, a teraz na przykład popełniamy jeden błąd i już koledzy tak naprawdę są w stanie skorygować to, zniwelować i swoim zachowaniem, ustawieniem już jakby nie popełniają kolejnego. I to wystarczy do tego, że przeciwnik ma mniej szans pod tą bramką, że tych... Dzisiaj też tak naprawdę nie miał dużo do roboty Oskar. Też tam były obawy, że bardzo dużo faktycznie Wieczysta stworzy tych sytuacji, czy będzie dużo strzałów. Natomiast no, po analizach widzieliśmy, gdzie jest powtarzalność większa, wystarczy po prostu gdzieś maksymalnie zablokować pewne strefy i tego, i tych wcinek, cofnięć już tyle nie będzie, a z głębi pola nie uderzają z dystansu, ani nie wrzucają, także, także tutaj nie martwiliśmy się, natomiast baliśmy się właśnie o te strefy asyst i, i tu duża powtarzalność. Zresztą zespół o największym potencjale, jeśli chodzi o, o tą ofensywę, liczby um, o tym świadczą. Natomiast faktycznie chcieliśmy też wykorzystać fakt, że jest czternaście straconych, my mamy trochę mniej i, i liczyliśmy na to, że, że to będzie na zero i u nas z tyłu i po prostu jednak nam chociaż ta jedna wpadnie i wygramy ten mecz jeden zero. Nie udało się, ale ja jestem zadowolony z chłopaków.
To jeszcze jedno, bo jeszcze ostatnie pytanie do e, trenera Peszki. Takie samo pytanie, puchar przed wami. E, jakie wnioski przed Piastem Gliwice?
Wnioski na pewno najpierw to trzeba szybko zregenerować drużynę, bo my już we wtorek też gramy dzień szybciej. Więc jutro jakiś rozruch, szybka regeneracja, niedzielę chłopaki dostaną totalnie wolne, żeby poza klubem odpoczęli trochę. No tak, jest szeroka kadra, że będzie na pewno dużo zmian. Ci, którzy dzisiaj mniej zagrali albo w ogóle, to dostaną szansę w tym meczu, bo dla mnie numer cel, cel numer jeden jest wydostać się jak najszybciej z trzeciej ligi i to jest cel nie tylko mój, ale i całego, całej Wieczystej, całego naszego społeczeństwa, bo nie po to jest inwestowane tak duże pieniądze w tak do, dobrych, jakościowych zawodnikach, w których jeszcze drzemie taki potencjał i oni, niektórzy jeszcze myślą, że w trzeciej lidze tylko się jakością wygrywa, ale ja ich przedstawię, że tu jednak trzeba dołożyć serce, zaangażowanie i poświęcenie dla klubu.